Ostatnio gościliśmy w urzędzie, gdzie z władzami dzielnicy rozmawialiśmy na temat nowej reformy. Zmiany dotyczą pięcio- i sześciolatków. Dziś na sprawę spojrzymy trochę z innej strony. O zmianach postaramy porozmawiać się z głównymi zainteresowanymi, czyli rodzicami. Zapraszam na materiał. Jest Pani mamą czteroletniego chłopca. W przyszłym roku przed Panią wybór dalszego miejsca edukacji. Proszę powiedzieć, czy już Pani nad tym myślała?
Tak, myślałam i jestem za tym, proszę pani, żeby dzieci chodziły do zerówki, do przedszkola.
Czyli nie zdecyduje się Pani na posłanie dziecka do placówki w szkole?
No, nie mam innego wyjścia, bo w Ursusie jest tylko jedno przedszkole integracyjne, gdzie dzieci chodzą do zerówki sześcioletnie.
A nie myślała Pani nad posłaniem dziecka tam? Może gdyby było jakieś miejsce?
Wie pani co, nie zastanawiałam się.
Czyli ogólnie nie jest Pani zadowolona z tej reformy?
Nie, nie. Wolałabym, żeby do pierwszej klasy szły siedmiolatki.
No jestem przeciwna reformie. Uważam, że pięciolatki są za małe, żeby pójść do, do szkoły tak wcześnie, a sześciolatki do pierwszej klasy. Mam nadzieję.
A czy te placówki są przygotowane Pani zdaniem?
Nie. Szkoły są przepełnione, mam dzieci w starszych klasach. Wiem, że są problemy. Chyba że będziemy wysyłać dzieci w kaskach i w ochraniaczach. To może wtedy przeżyją.
Moim zdaniem nie jesteśmy jeszcze na to przygotowani. Ani y, uważam y, fizycznie, ani w ogóle dzieci nie są do tego jeszcze przystosowane, żeby po prostu jako sześciolatki szły do szkoły.
Pan miał jeszcze możliwość wyboru decyzji, gdzie pójdzie pięciolatek i na co się Pan zdecydował?
Wybraliśmy z żoną, że córka poszła do zerówki zamiast do pierwszej klasy, pomimo że miała sześć lat, miała tą możliwość wyboru, ale w związku z jakby z uwarunkowaniami organizacyjnymi uznaliśmy, że optymalnym rozwiązaniem będzie wybranie zerówki zamiast pierwszej klasy.
Mhm.
To znaczy wiem, że dziecko będzie mogło za rok pójść do placówki przedszkolnej jako pięciolatek i będę chciała ją tak posłać, ponieważ jest dobrze zżyta z przedszkolem, dobrze się tu czuje, rozwija, więc nie widzę sensu, żeby musiała zmieniać placówkę na nową.
Słyszałam już różne opinie na ten temat i osobiście nie chciałabym, żeby moje dziecko poszło w wieku sześciu lat do szkoły. Jak będzie, tego nie wiem.
A czy sprawdzała Pani może jakieś placówki, które teraz były dostosowywane pod kątem dzieci lub też są tam dzieci Pani znajomych?
Tak, znajomych. No, słyszałam opinię, że na, nauczyciele uważają osobiście, to jest ich zdanie, że dzieci, które chodzą właśnie te wcześniej sześciolatki, nie są jeszcze przygotowane psychicznie i nawet fizycznie do tego, żeby, żeby po prostu już zaczynały naukę w szkole, w pierwszej klasie, dlatego że nie są w stanie nawet mm, po prostu dobrze tam funkcjonować. Także myślę, że, że to jeszcze nie jest pora i czas na, na coś takiego, żeby te dzieci szły do szkoły. No ale to wszystko zależy też od dziecka. Generalnie większość chyba jest na nie.
To znaczy mam syna teraz w zerówce, więc wiem, jak te miejsca wyglądają, no ale zerówka to zerówka, szkolna zerówka to jest co innego niż zerówka w przedszkolu, więc widzę dużą różnicę. Jednak szkoła to szkoła i no jest, jest to ważne.
Moim gościem jest babcia pięcioletniego Krystiana. Rozumiem, że Krystian w tym roku stanął przed wyborem, tak? Czy pójdzie do zerówki, czy do miejsca przyszkolnego?
Tak, zerówka czy pierwsza klasa?
No właśnie.
No i do zerówki zdecydowanie.
Dlaczego?
Nie no, uważam, że nie ma sensu, po prostu jest za mały. E, ten rok jeszcze powinien być w ogóle w przedszkolu, tak? Jest za wcześnie.
No ja jestem za tym, syna puściłam już jako siedmiolatka do pierwszej klasy, więc jestem za tym, żeby również
Jak pani ocenia ten wybór z perspektywy czasu?
słuszny. Może, tak jak mówię, intelektualnie te dzieciaki są przygotowane, chłoną wiedzę, natomiast emocjonalnie nie są przygotowane, żeby iść w wieku sześciu lat do pierwszej klasy.
Moimi gośćmi są Kacper, Karima i również Kacper, dziewięciolatki, które chodzą już do szkoły, tak?
Mhm. Tak. Tak.
A powiedzcie, czy wolelibyście wcześniej pójść do szkoły, czy dłużej zostać w przedszkolu?
Ja bym wolała szybciej, dlatego że szybciej się pójdzie do gimnazjum i szybciej skończy szkołę.
A potem studia, tak? Już planujesz?
Tak.
A wy?
Ja też bym wolał szybciej pójść do szkoły, no bo tak to mogę szybciej chodzić do pracy i mieć żonę.
To już ci się tak śpieszy do pracy?
Aha.
A ty, Kacper?
E, też bym wolał, po pierwsze bym, jakbym e, został w tej samej klasie, to bym, e, jakbym skończył sko- szkołę, to bym e, miał idealny wiek, żeby skończyć.
Mhm. Czyli ile lat?
Czyli trzynaście.
I już byś skończył szkołę, tak?
Tak.
Jak widać, opinie na temat zmian w reformie edukacji są mieszane. Miejmy nadzieję, że po zmianach, o których mówił burmistrz w placówkach przyszkolnych, obiekcje rodziców znikną.